Cicho jeszcze chwilę czekaj.
Bo?
Bo próbuję parkura zrobić, a ty nie.
O, dobra, ja już jestem.
Oho, oho, patrz, oho! Oho, za pierwszym razem piękny, majestatyczny.
Nie, jedź, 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 nie, daj, jedź, jedź, jedź case'em, jedź case'em, jedź case'em.
Jedź!
No.
Ej!
To było wszystko siane.
O Jezu, kurna, Zdzisiek! Malina! Nie w drzewo. Nie, ciorta. Nie ciorta.
<laughs> Dobra, ja podjadę zaraz, Damian.
<laughs> Nie ciorta. <laughs> Cześć, siemano, witajcie z tej strony Dragon się kłania i oto już aż drugi odcinek po prawie 2 miesiącach przerwy z Dzikiej z chłopakami. Jest z nami Maciato.
Siemano.
<laughs> Odezwij się. No jest z nami też Adi.
No też powiedziałem, siemano.
Tak, tak. Witajcie.
Tak, i zaczynamy trochę w nietypowym <laughs>
Ty, Adi, ale masz dziurę tutaj.
O?
miejscu, bo zaczynamy na gospodarstwie u Adiego.
Oho. Mam gołębia dachowego.
No właśnie, <laughs> widzę, że...
Dachowy zasruń.
Ej, Adi, chodź tutaj.
Dobra, lecę.
Ty ci jak deszcz nie kapie tutaj.
Ła. Gdzie? Gdzie?
Dobra, Adi
Gdzie mam?
Tutaj, patrz jaka dziura.
miał przedstawić gospodarstwo swoje, ale ja chyba będę musiał to zrobić, także...
Ale nie, dobrze, dobrze, spokojnie, ja już tutaj jestem.
Tak.
Dzień dobry, kamera, dzień dobry, tutaj
To ja
Jest, widać
ja.
pójdę z wami.
kamera. Jest.
Zapraszam za mną. Niestety mam upośledzone jakieś teksturki, muszę świecić latarką.
<laughs>
Tutaj mamy przepiękną halówkę. Cholera, jeszcze nie umyta, bo świeżo, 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 świeżo ubłocona. Tak. Tutaj przepiękny Ursus Karasia C385,
Tak jakby trzeba trochę się streszczać, wiesz, także no.
którym się siebie i krokodylem. Tutaj mamy case'a ciągnik, tutaj mamy jakiegoś szrota damianowego.
<laughs>
<laughs>
Tutaj mamy przepiękną drewnianą przyczepę Kronem Rau. Tutaj mamy beczkę od tworcznica, tutaj mamy piękną kupę wapna, pług, jakaś tam tambro, jakieś tam maszyny, przyczepa od osanka.
Brona.
Tutaj mamy taki magiczny sprzęt Kun, Primior
Primor.
O Jezu, jakie to jest ogromne.
do ścielenia tym otóż stworzeniom.
To większe niż twój traktor.
Czyli świnka. Czemu łaciate?
Bo krowy chcę mieć, ale nie mam.
A, no bo była krowa i mi tutaj wzięła tą świnię ten tego i się zrobiła ciapę.
I się ten, tam, ten.
Tutaj mamy piękną kupę bornika, która dzisiaj była włożona.
<laughs> Właśnie widać.
Z tyłu mamy piękne 4 belki, które mi jeszcze zostały z poprzedniego sezonu. No i teraz tutaj jest Bailando, patrz, patrz, panie, co tu się dzieje, patrz, patrz, tu jest.
Właśnie widzę. Ogólnie małe wtrącenie, gramy na oświetleniu od Nizma. Chłopakom to się nie podoba, ale znając życie...
No, słabe.
Tak.
<laughs> Znając życie to i tak jest lepiej niż było z tą odsłoną graficzną.
Dobra, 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 idę
No.
Od tej strony może być oświetlenie, ale tak od drugiej strony to nie.
kończyć. Dobra, mamy piękny, majestatyczny rozsiewacz Kuna, nowoczesny sprzęcik.
Kuna.
Tutaj siewnik Amazony 3 metry. Tutaj jest wszystko, kurde, panie, ścieżki, wszystko, bajland po prostu.
No i...
No i piękny, majestatyczny Sadzareczka do ziemniaczków, taka malutka.
Grimuś.
Grimuś. A i bym zapomniał tutaj Kneroland siewnik do kukurydzy i mój kejsik, majestatyczny ciągnik.
No to jak sami widzicie, sąsiad poszedł bardzo mocno w Kvernelanda i w czerwone maszyny. Dzisiaj ogólnie akcja siewy usługowe przez sąsiada kukurydzy. Mam nadzieję, że muszę sobie zapalić tego.
Ej, weź mnie podwyż, to ja ci stanę na tym.
Nie, nie, ja muszę delikatnie ruszać <laughs> mordy, bo <laughs> właśnie próbuję, wiesz, delikatnie wyjechać.
Jedź. No jedź, jedź, jedź.
Oczywiście
A Damian, może byś nagrał, jak moja turbina świszczy w Zetorze. Znaczy w case'ie, Matko Bosko, co ja gadam.
w Zetorze. Czekaj, nie, bo ja tu, wiesz, muszę.
Ej, to widzisz, jest dobrze, Damian, mówiłem.
<laughs>
Damian, wygaś mi tego Ursusa, musimy nagrać ten dźwięk majestatyczny.
Nie, jedź, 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 nie, daj, jedź, jedź, jedź case'em, jedź case'em, jedź case.
Jedź.
Ruła!
No.
No ej.
Je.
I ruła!
Patrz,
I
<laughs>
Adi.
wystartowali.
Czemu ty musisz mi zawsze odwalać bagadę? Jak nie jeden, to drugi. O nie, tu jest górka. Nie, muszę.
No. No i co, ja zawsze po tą górę podjeżdżam. Esa.
Tak, tylko że ja, wiesz, ja mam tutaj niezłą przygodę.
Mm.
Chłopie, o dobra, nie patrzymy do tyłu. Oczywiście, no ja jestem z rozsiewaczem z tego względu, że po prostu pod kukurydzę sobie rozsiewam. Nie korzystam z usług podsiewacza w siewniku Adiego, bo jemu po prostu nie ufam. Także elo.
Tak, nie ufa mi, bo ja bym mu tam nasypał pewnie jakiegoś Roundupu.
Sami widzicie jak Ursus.
Ja bym mu tam Roundupu nasypał zamiast nawozu.
Sami widzicie, jak Ursus siada. Ogólnie cienie są do poprawienia, to wiem, bo to nagrywamy zaraz po dodaniu tych. <laughs> Maciek, czy ty naprawdę nie masz co robić, <laughs>
Zaraz po dodaniu, no.
Nie.
że biegniesz za mną? Znaczy przede mną sobie.
Oj, sąsiedzie, proszę wzać tam na samochód, bo on tam będzie do sąsiada próbował podjechać.
Dociążyć się muszę, żebyś nie skakał.
Jezusku Nazareta.
No właśnie o tym mówiłem. Dobra, ja lecę sobie, nie wiem, coś sobie porobię.
Czekaj. W następnym <laughs>
Sąsiedzie, trzeba tutaj auto przepuścić, bo ono jest ewidentnie, nie chce nas przepuścić.
No nie, czemu? Ja muszę tędy.
No bo ono nas nie przepuści niestety.
Dobra, mnie przepuściło. A, ciota. Tutaj sąsiada pole.
O, bo ja mam większy zestaw.
Chyba tutaj owiec był siany, z tego co ja pamiętam, co ja musiałem.
To było wszystko siane.
O Jezu! Kurna, Zdzisiek! Malina! Nie w drzewo. Dobra.
Mieszanka przeciwbuchowa, co sąsiedzie.
Czekaj, bo ja tu próbuję ogarnąć swój ciągnik i tak nie za bardzo mi wychodzi.
I cyk, jak dzik w kukurydzy.
Sąsiad, najpierw ja muszę nawóz se, wiesz.
Ty! Sąsiedzie, ale ty tu masz zaorany.
O kurna. Dobra, tak będę siał.
Ale to ja nie wiem, czy tutaj da radę w taki sposób.
Da radę, weź no się suń.
Ale pojedź z tamtej strony, sąsiedzie. Ja tam sobie podjadę.
Czemu?
No bo ja ten sprzęt muszę przygotować.
Oj. Czekaj, sąsiad, bo <laughs> na tych górkach to jak ja mu dam w rurę, to wiesz, jak to będzie, nie?
Oj, sąsiedzie, coś.
Już jest źle. Już.
Co?
<laughs> Popatrz, jak mi opony siadają.
To... Coś łącze między nami chyba coś się psuje na tym CB Radiu. Ewidentnie.
Aż tak?
<laughs>
Dobra, siejemy.
No tak troszkę mnie zarzuciło bokiem, ale chyba dalej żyje.
Wo. Jezus Maria Gracja.
Mnie też bokiem wyrzuca trochę, także wiecie.
Matko Bosko. <laughs> Nie, mordy, ja coś czuję, że ten rozsiewanie. O matko i...
Sąsiedzie, ja bym miał tu za z przodu, to bym sobie sam ten rozsiewacz podpiął.
Ja mam case'a, mogę podjechać ci jak chcesz, to ci zrobię.
Nie, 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 nie. Polska moc musi pójść. Obniżymy.
Tak.
Polski szrot, chciałeś powiedzieć.
Polski szrot, przecież ty uważasz, że polski to szrot jest wszystko.
Nie, przepraszam bardzo, ja mówię o 60-kach.
Sąsiedzie, bo ja jakby tutaj nie mogę siać.
<laughs> Czekaj, sąsiad. Zaraz zrobimy małe takie, no, sprostowanko i będziemy... <laughs> Czekajcie, mordy, ja muszę uspokoić tą maszynę. Zaraz się widzimy. Dobra, mordy. My... O, teraz już się chyba trochę uspokoiło z tym moim kochanym ciągniczkiem. Nie, ciorta. Nie ciorta.
<laughs> Dobra, ja podjadę zaraz, Damian.
<laughs> Nie ciorta. <laughs> Nie, <laughs> czekaj. Ja tu, wiesz, siki briki, dziki dance. <laughs>
Gdzie to daleko mam jechać? Trochę daleko, ale poradzimy jakoś.
Koło biogazowni, ale wiesz, jak ja przyjadę koło tego, to czekaj, sąsiad, stój! O Jezus Maria, co ja się nawajchuję tutaj, mordy, ja naprawdę nie wiem. Nawajchuję się jak ja...
Sąsiedzie, aby sąsiadowi nic nie mówić, ale gdzie tu sąsiad ma przyczepę z nasionami?
A toż ty miałeś nasiona na własnej gospodarce.
Ale sąsiad myśli, że taki, jakie mam te zbiorniczki na te, to mi starczy na te 2 hektary?
No, tak myślę. To, że ustaw taką dawkę.
Otóż nie, tym nie ma takiej opcji. Kukurydza musi być siana poprawnie.
O Jezus Maria. <laughs> Ja tu próbuję jakoś to ogarnąć, ale tego nawozu tak ubywa, jakby chciało, a nie mogło. Jak ja tu naprawdę takie Tokyo Drift robię, że masakra.
Sąsiad, ale jeździ pasowo, bo ja tutaj zaraz dojadę do nierozsianego.
Czekaj, bo ja tu z jednej strony... O kurna. Ale tu Ukrainiec jeden mi nie dorobił tutaj tych miedzy.
<chuckles>
Co za gnida jedna. Ale to... O nie, już ja go nie wezmę na robotę. No ale dobra, mniejsza z tym. Już coraz mniej...
Dzisiaj słyszałem taką opinię, że Ukraińcy nie mają honoru, ci tutaj bardziej tacy na zachodzie Ukrainy, przy Polsce.
Bo nie mają.
Bo oni tak bo tak Polaków nie lubią, ale do pracy przyjeżdżają bardzo chętnie.
Damian też nie ma. Damian też nie ma poszanowania.
Oj tak.
Co?
No, twojego poszanowania nie mam, sąsiad, także wiesz. <laughs> Dobra.
Jezu, sąsiedzie, jedź mi tam to rości, bo ja nie mogę tutaj w ogóle pracować.
No już rozsiewam, Boże słodki. <laughs> Czekaj, bo ja tu... Nie widzisz, że ja tutaj próbuję okiełznać maszynę?
Ja tu mogę godzinę później przyjechać.
<laughs>
Gdybym jeszcze był szybciej niż sąsiad.
Dobra, czekaj. Tamten sąsiad nie jedzie, to dobrze. Mam nadzieję, że nie jedzie. Bo jeszcze będę musiał mu płacić, a nie mam z czego w sumie.
No. Co sąsiad sobie myśli, że ja tutaj za darmo robię?
No, czemu nie siejesz, no?
No bo ja nie mam tam nawiezione.
No i jak nie masz nawiezione, jak masz nawiezione?
A to tamten cypelek to co?
Czekaj.
Dobra, Damian, ja już jestem, także wiesz, praktycznie.
Gdzie ty jesteś? Bo ja cię ani widzę, ani słychu. Z której ty strony?
Niedaleko.
Czym ty przyjechałeś?
Jezu, dobra.
No a czym mogłem przyjeżdżać?
No nie wiem.
60.
60.
Tak.
Nie wiem, ja cię nie widzę.
Ale 4 na 4.
A nie, dobra, już przyjechał, dobra. Nie no, już teraz jest...
Oj tak. Będzie piękna akcja. Dwa casy na polu. Oj tak, tak.
No nie, ale będzie ładna miniaturka potem zrobimy.
Rób zdjęcia.
Teraz nie będę robił zdjęcia, ja mam robotę do wykonania i kurna zdjęcia.
Dokładnie. My tutaj usługowo sąsiadowi porobimy oczywiście za odpowiednią sumę pieniędzy.
W sumie pieniądze.
Tak.
Czekaj. Tamtego sąsiada.
Albo za...
Czekaj, ja posianym przyjadę, soróweczka, dobra.
No co ci posianym? Ja cię gwiznę zaraz posianym.
Oho. Dziękuję panie.
Dobra, to ci posiać ci?
No już teraz to nie, już się uspokoiło. <laughs>
Ta.
No, no serio.
Nie, ja poczekam jak coś.
Oho.
Czemu?
Sąsiad, niego tam lepiej na tuza podepnie tego Ursusa z przodu.
Ale on nie ma tuza, on ma obciążnik.
No to odepnie...
<laughs> To trochę niedoinformowany jesteś, sąsiad.
No.
Kiedyś sąsiad miał tuza, ale chyba go okradli.
A ja awaryjne włączyłem jak coś.
Na polnej drodze.
O.
No bo się zatrzymał.
Uuu.
To ty nie wiedziałeś, co tu się wcześniej działo.
No może to i lepiej, że nie widziałem.
No, także.
Dobra, to ja sprawdzę światła, jak to na tym, na kursie. Awaryjne. Tylnie świetnie działają, przednie działają.
<laughs> A stopy nie działają ci.
A środkowe panu działają?
Bocznych nie mam akurat.
Ale nie, w środku kabiny.
A w środku?
Ikonki, nie ikonki na desce rozdzielczej.
Nie.
Sąsiedzie, potrzebuję, żeby pan się przestawił.
Co?
Już.
Potrzebuję, żeby sąsiad mi się przestawił.
A, dobra, ja myślę, kurna, co jest grane? Jaki sąsiad? Gdzie się przestawił?
No nie. Bo muszę tutaj sekcję wyłączyć połowę, a nie chce mi się potem znowu tam jechać całą drogę, to wolę sekcję wyłączyć, niż robić kilka razy przejazd, co nie?
Jak ja widzę. Tak.
Ej, to co, Damian, posiać ci czy nie?
Nie, już ja se skończyłem.
On już posiał.
Ja już rozsiałem. Bo zanim ty swoje klamoty wziąłeś, to wiesz.
Sąsiedzie, niech sąsiad weźmie tutaj talerzówkę, niech sąsiad już to talerzuje.
<laughs>
Ja zobaczę jedną rzecz tylko.
A w sumie ja mogę przyjechać, nie?
Ej, ale ja ci serio mówię, bo ty mi tutaj będziesz musiał przywieźć jakiś worek nawozu czy coś.
No to tamten matura.
Znaczy
A nie, kurde, ja mam tura.
nasionka potrzebuję.
<gasps> Jezu, jakżem wymusił. Sorry ogólnie
Ej?
Właśnie widziałem, sąsiedzie.
kobieta, ale no. Miałem pierwszeństwo.
Bo już mi poszła 1/4 zbiornika.
Już? O, tutaj widzicie. I moje jeszcze nie wzeszło? Kurna, ja posiałem później dla sąsiadów, a kurna mi nie wzeszło, a im wzeszło.
Mi też jeszcze nie weszło, zeszło, co ty?
No owiec tutaj to wzeszedł ci.
Który?
O tu, koło mnie, co teraz jestem, po prawo.
A, tutaj to tak, no to
No bo to owiec, to profesjonalna roślina, ja mu tam dorzuciłem troszkę Roundupu i od razu urosło.
tak.
Randapu. Kurna, z dzisiek mogłeś powiedzieć, to ja bym tą paletę wziął do siebie.
No.
Kurde.
A ja tam pół tony polifoskiej dałem na hektar, to
Polifoskiej.
jest dobrze.
Polifoskiej.
Chyba Soplickiej.
O, żubrowskiej.
O.
Oho, już połowa
Dobra.
Refenu dałem.
siewnika pusta.
Już połowa? Jasny gwint, to ja zanim dojadę do gospodarstwa twojego, to ja talerzówkę wezmę jeszcze.
Mhm. Po co ci talerzówka?
Żeby talerzować to.
A no, byś mi to stalerzował, dokładnie.
Dobra.
Nie, nie ma to jak siać po zaoranym. I to jeszcze kukurydzę.
Cichaj.
Od razu się w paski ułoży.
Tylko gdzie ja mam tura? Kto mi to powie?
Ojej, ale wypadek zrobiłem.
Nie wiem, w Proximie chyba sąsiedzie, w Proximie bym powiedział.
No właśnie przy Proximie nie mam, to jest najgorsze.
Oho, chyba sąsiada okradli.
Czekajcie, muszę się zastanowić.
Ale żem stłuczkę miał.
Ej, ale mówię autentycznie, nie wiem gdzie ja mam tura.
Normalnie.
Czekajcie, ja muszę
Ty Proximy nie miałeś?
Weź na mapę, zobacz. Miał tura.
No właśnie. Też mi się wydaje, żeby do Proximy brał.
Miałem.
Przecież tylko Proximie chcesz zmieniać.
Ale dodałeś Polish Pack w ogóle?
Nie, ja odpiąłem go.
Bo ty miałeś ten w Polish Packu pewnie.
Ty, ja mam palety u siebie pochowane. Ty, dobra. <laughs> Tylko gorzej, że ja nie mam swojego tego tura. Ty, tura mi zarąbali.
Ty, sąsiedzie, pamiętasz, że sąsiad wywalał jednego tura? Bo bagował grę? I sąsiad miał tego tura chyba.
Są.
Jakiego?
Nie, ten nie bugował. Ty, no faktycznie mnie okradli, kurde. No jasne. <laughs> Jasne, kurde.
Cholipka. Sąsiad, najpierw kliknij sąsiad P i zobacz, czy ma go sąsiad w tych swoich katalogach.
Jak?
To w garażu weź zobacz, czy masz.
No właśnie tak.
Dawno sąsiad nie wchodził, już widzicie, pogubił wszystko.
No mam! Ty, to gdzie on jest? Ty jeszcze jestem taki ślepy, że tego? Gdzież to jest?
Sąsiedzie, ja nie wiem, gdzie sąsiad mo.
Czekaj. Gdzie jest mój tur? Ty. Ja mam go w sklepie. Boże, już wiem, gdzie jest.
No gdzie?
Ty tu jest? No jak żeby inaczej, w garażu był. <laughs> Nie w stodole, tylko w garażu. Dobra, lecę.
Oho.
Dobra.
Gościu se tura do garażu w ogóle schował.
No tak, żeby mi nie zarąbali, a ja myślę, kurna, ukradli mi tura, nie?
Sąsiad sam sobie ukradł.
Tak, sam sobie ukradłem, nie? Dobra. Dobra.
Tutaj już trzeba walnąć poprzeczniaka, bo tutaj już nie ma żartów potem. Oj, nie ma, nie ma.
Ty, ten tur jest taki ciężki, że mi kurna gibie na lewo i prawo tego ciągnika mojego. Jasny gwint.
Ojejku.
Może to sąsiad jest taki ciężki.
Ależ żeś, Damian, to wszystko ten. Współczuję twoim maszynom.
Czekaj, ja muszę jeszcze wyciągnąć z zasiewnika talerzówkę. Jasny gwint. Jasny, kurna, dziot. Jak ja wszystko zapomniał. Kurna, ktoś pamięta, o której zaczęliśmy?
Tak.
No temu?
Zaczęliśmy kiedyś tam. Spokojnie, zrobimy godzinny odcinek ESA.
Nie, aż tak to nie. Kurna! No ja myślę o co, żebym zachwacił, a to... Dobra.
A to Damian.
<chuckles>
<laughs> Dobra.
A to proboszcz był. Po kopertę jechał.
No nie, no już teraz siewnik będzie do wymiany.
<chuckles>
Już tak go pogiąłem,
Proboszcz.
To nieźle.
że... <laughs> Dobra, nieważne. Mordy, jak dotrwaliście do tego momentu, to ja wam współczuję, że na to patrzycie. O Jezu.
Sąsiedzie, jedzie sąsiad, bo tutaj 30% siewniku mi zostało.
Napiszcie w tym. Niech napiszą w komentarzu, nie wiem, hashtag.
Już jadę, czekaj.
Hashtag dinozaur.
Nie, dajmondzik na przykład.
O, diamondzik. Oj, tak, tak.
To Damian wam serduszko przypnie.
Ja wam przypnę serduszko.
O, albo nieznany.
Także opłaca się chyba.
Będę No, nikt nie dostaje normalny od takiego nieznanego serduszek, więc wiecie.
No bo generalnie nieznany jest nieznany i
Dobra, inaczej. <laughs> Właśnie.
Dokładnie.
jakoś tak to jest.
Tak to wyszło.
Niestety.
Dobra, cyk. Mam nadzieję, że ta paleta wystarczy. Boże, jeszcze takich transportów tu nie było u mnie.
Świr paleta.
Mam nadzieję, że sąsiad to załadował na przyczepę.
Nie, na paleciaka i z turem lecę.
Sąsiedzie, to jest nielegalne.
No siedź cicho, Mirek tam wie, że ty też popierdzielasz po pijanemu po swoim bimrze.
No dobra.
Widzisz?
Ale ja mam inne układy z panami.
No ja też mam inne układy, także wiesz,
Ja im daję ziemniaczki i oni są zadowoleni.
A dajesz im pyry. <clears throat> Dobra, koguta włączę, nawet koguty sobie włączę, żeby nie było.
Tak. No myślisz, że po co ja mam lazarkę do tego? Przecież ja mam hektary tych ziemniaków.
<laughs>
No, słuchaj, nawet nie posadziłeś ich jeszcze, nie?
No bo jeszcze nie jest czas, dobrze?
No nie, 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 teraz nie sąsiad.
Po kukurydzy będę.
Kurwa.
Zaraz jak tutaj sąsiadowi zasieję, to będę jechał do siebie.
Zdzisiek tak mi zadupcył prawą swoją, jego lewą stroną, że aż mnie cofnął.
Co wypadły nawozy.
Aż mnie cofnął. Na nagraniu co zobaczysz.
Uwielbiam, uwielbiam ruch drogowy.
Tak.
Ruch drogowy Oho, sąsiad jedzie. Oho, widzę, że sąsiad jakiś taki troszkę taki... Tak rzuciło troszkę sąsiadem.
Nic nie zrzuciłem.
I no sąsiad pojedzie na czołówę, to ja sąsiada zniszczę. Sam sen pozasiany chyba wjechał.
Ten farmingowy ruch drogowy jest tak upośledzony.
Nie, on jest profesjonalny.
Tak.
Powiem ci tak, że ten prawdziwy ruch drogowy to też nie jest lepszy.
No.
Ty ile już masz wyjeżdżonych w ogóle?
Wiem coś o tym. Wyjeżdżonych mam 9.
I jak się jeździ?
Powiem ci, że spoko. Instruktor. Rondo na północnej to już było na pierwszych zajęciach tego.
O.
Ej ty, a Hyundai i20, co nie?
Zaliczone, także wiesz. Nie. Suzuki Swifty.
To co macie?
Swifty.
O! U nas,
Ale w gazie 1-2.
Tak. Nie, ja mam 1.6.
a, u nas
Uuu.
<laughs>
masz Hyundai'ki, te.
A ty, ile masz koni w tym 1.2?
Ja wiem, no z 80 może ma, może troszeczkę więcej.
Ty, ja mam 110.
Ile masz?
Ile?
110.
Kurde, to do...
Z turbiną.
No, to powiem, że do setki to pewnie w 3 sekundy.
<laughs>
Jakie trzy?
Ja... A jeździłeś tam P30 już jeździliście, czy jeszcze nie?
Co jedna sekunda już nie ma.
Ja, słuchaj, jeździłem i w stronę mojego wujka, tam wiesz, tam gdzie ma klasa i tam do miejscowości obok.
Tam, no, tam gdzie jest stadnina koni, o tak ci powiem.
Daleko już jeździłeś.
To też tam byłem.
Tak?
Byłem też tam gdzie Arturek jeździ, to też tam byłem.
O kurde. Ty, no to ja jak tym po P30 jeżdżę, to te 1.2 to do stówy ciężko dojść, naprawdę.
No to gdzie ci mówię, u mnie to normalnie piątka i nie powiem ile.
Ej, od 1, ej, 0 do 100, tak.
No właśnie, a u mnie piątka i 80.
<laughs>
Pamiętajcie, od 0 do 100, tak. To jest najważniejsza odpowiedź.
No, dokładnie.
To jest właśnie przykre. Piątka i 80.
Nie pojedziesz więcej.
No nie.
O, serio? Ty tego? Więcej nie tego? Nie da rady?
No, może i by dał, ale to wiesz.
Katowańsko, co nie?
To, a to ile masz?
Że tak o będzie ryczał. To już mi się nie to ja już sobie myślę, dobra, nie będę męczył tego samochodu, bo pan Robert nie pojeździ.
No, ale ty, pytanie za 100 punktów do ciebie. Ile mam przejechane? I z którego jest roku?
Nie wiem, to chyba może jakiś 10., może 12. No jak
I tu się okazuje tego roku.
Bo ja mam z 12, nie? Ale zgaduj, jaki przebieg.
No oni to wszyscy jednakowo chyba wymieniali mniej więcej, tak mi się wydaje przynajmniej. W jednym czasie.
Nie wszyscy, powiem tak ci tyle, nie wszyscy.
Kurde, gdzie ja Jugosłowiankę zmienię?
Ty, a są osoby, które nie umieją tam u ciebie nawet wbić biegu? Były takie osoby?
U mnie? Może i
Znaczy u Damiana aktualnie.
U mnie, tak.
Ci pytam.
Wiesz ile jedna... Chłopak, to był chłopak.
No.
Grał cały czas na tych zajęciach na telefonie i w ogóle. Zgaduj, ile razy zgasł mu samochód w przeciągu 2 godzin jazdy.
No.
Zgadujcie.
Ale na placu czy
10.
Mało.
po...
Nie, po mieście.
Ale czekaj.
Po mieście.
Po mieście?
Po mieście.
Na każdym tym ja musiał zahamować.
No, podajcie liczbę.
Nie wiem po ilu mógł
10 to jest za mało, od razu wam mówię.
coś koło 20, 30?
20.
Blisko. Maciek blisko.
25.
23 razy.
Ile? W przeciągu 2 godzin?
W przeciągu <laughs> 2 godzin. Nawet...
Ty, ale czego on musiał mieć na zajęcia praktyczne? Czekaj. To były zajęcia teoretyczne czy praktyczne, jak gość pokazywał?
Praktyczne.
Teoretyczne.
A, dobra.
Praktyczne, no to ci mówię, że w przeciągu 2 godzin jazdy.
Ale co jest trudnego w...
<laughs> Nie wiem.
Przecież
Znaczy wiesz, generalnie tym jest dużo trudniej, na gazie jest dużo trudniej samochodem ruszyć niż na dieslu, nie? Ale no to wiecie.
No, tak, to jest prawda.
ja jeżdżę na benzynce. <laughs>
Bo masz dieslu, on i tak ma no, koni więcej i to wszystko i to
No.
Ale serio?
sprzęgło lżej jednak.
Aż tak źle na tym? Aż tak źle na tym gazie?
Nie jest takie wychylone.
No powiem tak, że przez te 9 godzin raz mi auto zgasło tylko i wyłącznie dlatego, że instruktor <laughs> powiedział, że na złym zjeździe tego, pokazał na zjazd tego dalej, ja się kierowałem na zjazd dalej, a on zahamował i miałem zjechać zjazd wcześniej. I nie...
Czekaj, on ci zahamował?
Tak, bo on ma po swojej stronie pedał sprzęgła i hamulca i on nie
Pedały, no.
A.
docisnął sprzęgła, sam hamulec, nie? I on zgasł mi wtedy, ale to z jego winy, ale tak to nie.
A. Damian, w tym momencie Damian na autostradzie stoi takie, co?
A jedzie z tyłu Scania albo MAN jakiś, jak to mój Robert mówi, dzwon.
<laughs>
<chuckles> I mamy w tym momencie dzwon.
No nie inaczej, no.
Na szczęście u mnie wszystko jest na ropę. Znaczy, jaką ropę? Na benzynkę.
Na benzynę, no.
Na ropę.
<laughs> Na ropę. Ropy nigdy mało.
Tylko że ja nie będę z nią czystej B, tylko będę zdał B plus E.
B plus E to jest...
Przyczepką.
Bezałogowo? A,
Ale taką do 3 i... Nie. Do 3,5 chyba.
Nie, samochód przyczepką, żeby mieć...
nie do trzech, samochodową. To, ale ty, ale na samą B możesz do 750 kilo ciągać.
Tak, no. Samochód.
No.
Dla mnie to jest za mało.
To nie wiem, czy ci jest potrzebna ta B plus E.
Dla mnie to jest za mało.
A, no chyba, że za mało.
A to ty taki niewyżyty. Dla ciebie to za mało.
3 tony karpi na pace. <clears throat>
<laughs> Karpi.
Czego? Uuu.
A, bo tak, bo faktycznie ty masz tego, no tak, zapomniałem o tym. Dobra, obracamy się w sumie.
Karpie są tu. Au, au, au.
Tak, gadu, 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 gadu. Pole się już praktycznie kończy. My też będziemy kończyć odcinek w sumie, bo jutro muszę mieć co wstawić.
O nie.
Dobrze, że ja mam tutaj obok pole do zasiania.
Właśnie, dokładnie.
Akurat.
Także co, mordy,
Nawet nie będę musiał tego.
my lecimy z kolejnym odcinkiem dla was już niedługo. Będzie też na kanale. Ja się biorę za montowanie. Zostawcie łapkę w górę dla Maciata, żeby tam, wiecie, swoją gospodarkę...
Jak mi sąsiad zajdzie drogę, to mi nie szkoda opony w case'ie.
I tak jak mówiłem, jak ktoś napisze w komentarzu hashtag Diamondzik, to mu Damianek przypnie serduszko.
Damianek.
Dokładnie.
Pamiętajcie.
Damianek.
Tak, Damianek. Dobra, mordy. Ja się będę tym pięknym akcentem na tle Zetorka żegnał. Żegnamy się z wami. Trzymajcie się do kolejnego odcineczka. Siema.
Na razie.
Ahoj.